W związku z tym, że wersja demonstracyjna Logomocji nie oferuje możliwości zapisywania naszych projektów, naszych plików, więc musimy sobie poradzić inaczej. Przykładem może być utworzenie dokumentu tekstowego i otwarcie go w zwykłym notatniku. Tutaj możemy sobie kopiować procedury, które utworzyliśmy, kopiuj, wklej i zapisywać plik, zapisz. W ten sposób możemy przechować nasze procedury, które tworzymy, tak aby można było je na kolejny dzień jeszcze ponownie odtworzyć. Jeżeli będziemy oddawali pracę do sprawdzenia, to będziemy musieli oprócz tego, że przedstawić kod naszej pracy, to jeszcze przedstawić rysunek. Możemy to zrobić na zrzucie ekranu. Wystarczy, że <clears throat> klikniemy sobie, najpierw wywołamy naszą procedurę, którą chcemy przedstawić do sprawdzenia. Niech to będzie kwiat, ilość n, to było ilość i to było długość naszego, a, to był wielobok. No weźmy sobie na przykład kwiat osiem, ilość osiem pięciokątów. Tak będzie to wyglądało. I <clears throat> otwieramy nasz kod, tak aby był widoczny równocześnie i rysunek, i kod obok siebie. Teraz z komendą, przyciskiem print screen <clears throat> kopiuję zawartość ekranu, otwieram Painta <clears throat> i do Painta kontrol V wklejamy zawartość całego ekranu, tak żeby nie było, żeby skupić się tylko na tym istotnym. Eee, przesuwam od razu wklejony rysunek, a następnie tutaj muszę przesunąć troszkę, a następnie e, za prawy dolny róg Painta usuwam niepotrzebne rzeczy. W ten sposób pozostał mi już tylko taki fragment rysunku, który jest właściwy do przedstawienia. Dziękuję.